Jest mi bardzo miło, że dzisiejszy dzień e, i filmy zaproponowane, wprowadzenia do filmów poprowadzi wielki przyjaciel festiwalu w Płocku, pan Łukasz Maciejewski. Powitajmy pana Łukasza.
Bo na tym polega rola krytyka, przeprowadzać troszkę was poprzez meandry tego filmu. Za chwilę film Interior i o nim parę zdań opowiem po seansie. Zapraszam na spotkanie online, ale na żywo, na Zoomie, z reżyserem i scenarzystą Markiem Lechkim. No, Marek Lechki to jest reżyser, który wydaje mi się, gdyby spotkać no, takiego przeciętnego... Kto słyszał nazwisko? Podnieś rę-, ktoś podniesie rękę do góry. Jedna pani. No właśnie. Bo y, gdyby zapytać, to, to, to jest dowód. Gdyby zapytać y, y, o Marka Lechkiego, mało kto by wiedział y, jego dokonania, a na pewno warto poznać, bo też jest y, inny. Warto poznać tę twórczość, bo jest też inny. Jest, y, robi takie kino bardzo wrażliwe, bardzo delikatne, ładne i też no, posłuchacie jego tembru głosu, no nie, nie, nie jest to osoba, która by rozpychała się łokciami, walczyła o siebie. On po prostu robi dobre filmy. Są tacy reżyserzy, jest ich niewielu, którzy nie mają temperamentu typowego dla reżysera, o ile jest coś takiego jak typowy temperament reżysera. I, ale, ale idzie swoją drogą, jest konsekwentny, nie idzie na kompromisy. Zrobił tak naprawdę, to jest jego trzeci film dopiero, natomiast drugi pełnometrażowy. Pierwszy to był taki średniometrażowy, nazywał się Moje Miasto, w którym opowiedział o swojej ulicy, o swoim bloku, o, o, o swoich doświadczeniach. Dostał nagrodę w Gdyni. Potem zrobił przepiękny film, nagrodzony na wielu międzynarodowych również festiwalach. To pewnie pani ten film zna. Erratum, tak, dokładnie, z pierwszą dramatyczną rolą Tomasza Kota, który właściwie, można powiedzieć, najwięcej zawdzięcza Markowi Lechkiemu, bo do tej, no zagrał oczywiście w Skazanym na bluesa, ale do momentu Erratum grał, to miał taki czas komediowy. Grał w spektaklach komediowych, właśnie ten Testosteron, filmy Koneckiego i kojarzył się z aktorem komediowym, a tam zagrał wstrząsającą rolę dramatyczną, zresztą w duecie takim aktorskim. On bardzo kameralne robi filmy z, z, ze zmarłym w ubiegłym roku Ryszardem Kotysem, mhm. czyli aktorem najszerzej znanym z roli Paździocha w świecie według Kiepskich, ale też aktorem, epizodystą Znanym z wielu, wielu ról i to była chyba jego największa rola filmowa, Ryszarda Kotysa od wielu, wielu lat. Wybitna, uważam, bo też Ryszard Kotys był wybitnym aktorem, któremu mało kto dawał coś więcej do zagrania niż dwie scenki w polskim kinie. Tych scenek było, to szło w setkach oczywiście, a też ciekawostka, bo kiedyś się spotkałem z Ryszardem Kotysem, on był na jednym roku ze Zbyszkiem Cybulskim, Bogumiłem Kobielą i Kaliną Jędrusik.
Mm.
E, e, początki szkolnictwa artystycznego powojennego, pierwszy rocznik Wydziału Aktorskiego w Krakowie, to właśnie i Leszek Herdegen jeszcze na, na, na dokładkę. Ta, taki, taki był skład tego rocznika. Film, który dzisiaj oglądamy, Interior, jest filmem opowiadającym generalnie o zagubieniu młodych ludzi w Polsce, zwłaszcza tych, którzy no, coś więcej czują niż tylko chcą zarabiać pieniądze. A właśnie o tym też mówi. Jest takim dosyć odważnym socjologicznie tytułem, dlatego że porusza temat, który praktycznie w polskim kinie jest nieporuszany. Ja wróciłem dopiero tu z panią, rozmawiałem z Gdyni parę dni temu i, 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 i rzecz znamienna, to był bardzo dobry festiwal, bardzo ciekawe filmy, natomiast y, jeden tylko film był współczesny. Wszystkie fil-, akcja wszystkich albo to daleka historia, druga wojna światowa, a najwięcej lata osiemdziesiąte i dziewięćdziesiąte. To jest temat dla socjologa, dlaczego tak się dzieje, dlaczego nie ma współczesnych filmów, a Interior jest filmem współczesnym. Opowiada o właściwie udręczeniu młodych ludzi, którzy są y, y, szantażowani rzeczywistością, robią rzeczy, których nie chcą robić, ale mają zarabiać pieniądze, biorą odpowiedzialność za rodzinę. I tu mamy jakby dwie części. Pierwsza część to jest opowieść o mężczyźnie. Y, y, Bohaterami obu części są równolatkowie, trzydziestolatkowie, trzydziestoparolatkowie. Mężczyzna, który pracuje w korporacji i ma tego serdecznie dosyć. A drugą opowieścią jest opowieść o dziewczynie. Chłopaka gra Żurawski, Piotr Żurawski, dziewczynę gra Magdalena Popławska, wspaniała aktorka, która już pracowała z Markiem Lechkim w serialu Pakt. Bohaterka grana przez Magdalenę Popławską, ma na imię Magda, pracuje no, po, w urzędzie miejskim i ma zorganizować, bardzo jest taka ambitna, zadaniowa, aż taka e, super, wydaje się początkowo super przebojowa, ma przygotować takie ważne spotkanie międzynarodowe, jest również tłumaczką. I te historie, one, nic tu nie chcę za dużo Państwu powiedzieć, nie będę mówił, czy one się zazębiają, czy nie, bo o to będziecie pytali reżysera, dlaczego tak, a nie inaczej postąpił, dlaczego tak, a nie inaczej, wy, wy, takich, a nie innych wybrał aktorów, ale są właśnie opowieścią w moim przekonaniu o tym, że Teraz to pokolenie, nawet gdy, jeśli chce się buntować, to w przeciwieństwie do tego, co działo się, nie wiem, w latach osiemdziesiątych, w stanie wojennym, nie, nie potrafi i dlaczego tego nie umie. Więc taki mocno społeczny film, ale opowiedziany jako y, poemat, jako poezja. To zderzenie właśnie tego, że nie ma to nic wspólnego z publicystyką tak zwaną, tylko jest raczej filmem poetyckim i w tej kategorii bym rozpatrywał, jest właśnie najciekawsze, bo y, w gruncie rzeczy to trochę sobie przeczy, a u Lechkiego się sprawdza. Uwagę na, na muzykę bardzo dobrego kompozytora Jana Sanejko, na klimat tego filmu i będzie o czym rozmawiać i cieszę się, że, że będzie z nami na, na, na Zoomie, czy, czy nie wiem, wy nie macie Zooma, macie swój własny świat <laughs> wirtualny, Marek Lechki, który, który no, jest takim art, prawdziwym artystą i, i dlatego bardzo się cieszę, że, że się z nim zobaczymy. Także zostawiam Państwa z filmem Interior. Nie jest długi, trwa chyba siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt minut. I, i, i po, po seansie widzimy się i, i rozmawiamy z Markiem Lechkim. Do zobaczenia, miłego seansu. Dziękuję bardzo. Chciałbym zapytać, bo to jest już pewna perspektywa czasu. Film powstał, był realizowany pewnie ze trzy lata temu, dwa lata temu był w kinach, ale nam to wyjaśnisz. I chciałbym zapytać właśnie o tę zacząć od tej perspektywy czasu. To znaczy, czy uważasz, że ten film jesteś dzisiaj w innym miejscu, może jakoś inaczej byś akcenty przeprowadził, czy jest to równolegle jakiś szczególnie bliski tobie, tobie dzieło, szczególnie bliskie tobie dzieło?
To znaczy tak, wydaje mi się, że ten film jest jeszcze bardziej aktualny niż trzy lata temu. To znaczy to, co się stało w ostatnich latach i jak gdyby generalnie ciągle trudno jest jednoznacznie ocenić ten okres, bo z jednej strony słyszę, słyszę o tym, że nastąpiła izolacja, nastąpił rozkład relacji międzyludzkich, ludzie się nie spotykają, odzwyczaili się od tych spotkań, coraz częściej wolimy, że tak powiem, usiąść w domu przed telewizorem niż wyjść, spotkać się ze znajomymi. Ale z drugiej strony też docierają do mnie takie głosy, że niektórzy Z racji tego, że w tym wnętrzu byli zamknięci, to mieli czas na to, żeby pewne rzeczy sobie poukładać i przemyśleć. I z racji tego, że generalnie ten film jest jakąś taką refleksją na temat tego, że powinniśmy przystanąć sobie na nowo, zadać pewne pytania, to myślę, że jak najbardziej wpisuje się po prostu w ten czas. I tak teraz obejrzałem końcówkę tego filmu, właśnie tutaj, bo już, już, już dawno tego filmu nie oglądałem, chyba za dwa lata. I, myśl, i bardzo mi się podobała ta końcówka, <laughs> powiem nieskromnie. Także, także to chyba też jest dowód, dowód na to, że gdzieś tam, że gdzieś tam po prostu jest to bardzo aktualne. Generalnie ja chciałem zrobić film, film antysystemowy, tak ogólnie to nazwę, a, a później jeśli Państwo będziecie mieli do tego pytania, to to rozwiniemy.
Mhm. Ja myślę, że już Państwo mają pytania. Proszę bardzo.
Danuta Szewczyk z Kłodzka.
Witam.
Panie reżyserze, przede wszystkim dziękuję panu za ten piękny film, który się tak dzieje nieśpiesznie, powoli, kiedy możemy smakować każdą scenę, którą pan nam przedstawia. W dobie dzisiejszej kinematografii, gdzie wszystkie filmy dzieją się bardzo szybko, scena po scenie, natłok zdarzeń, ludzi, świateł, ten film pozwala smakować życie, nawet jeśli to jest takie życie, które chce nam pan pokazać i w jakiś sposób zmusić nas y, tym filmem troszkę do przemyśleń i refleksji. Moje pytanie y, dotyczy tytułu tego filmu, bo no, tak kojarzymy to słowo interior, prawda? Gdzieś tam jakieś terytorium, w głębi czegoś, daleko od morza, od jakiegoś, jakichś terenów przemysłowych. I jak pan tłumaczy, proszę nam wytłumaczyć, dlaczego taki tytuł, bo odnajdujemy pewne metafory, pewne przenośnie w tym filmie, jak choćby to stado strusi, które gdzieś tam się na chwilę pojawia, ale proszę nam wytłumaczyć, jaka była pana intencja, że taki tytuł, i troszkę nas poprowadzić w tym temacie.
Mhm.
Bardzo dziękuję.
To znaczy, dziękuję za, za pytanie i dziękuję za, za pozytywne słowa o filmie. No, to jest tak, muszę, muszę się troszeczkę cofnąć, bo pierwotny tytuł był inny. Pierwotny tytuł był Bailout Folks i tak myśmy składali ten film do Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej z takim tytułem, ale w trakcie, w trakcie kręcenia okazało się, że strasznie trudno się ten, ten tytuł komunikuje, to znaczy podchodzili do nas ludzie, pytali się, pytali się ekipy, jaki to tytuł i wszyscy odsyłali y, tych ludzi do mnie, żebym ja, żebym ja jak gdyby powiedział, co to za tytuł i co on znaczy i tak dalej. Więc zaczęliśmy się zastanawiać i, i, szukać innego, innego tytułu i w tym momencie Piotr Żurawski, który gra tutaj rolę Maćka, zaproponował, żeby to był ten tytuł, żeby to było właśnie interior, czyli wnętrze i tak jak zaczęliśmy rozmawiać o, o, o znaczeniu tego, jak to się ma do całej historii, to wydaje mi się, że świetnie to pasuje, to znaczy podoba mi się, podoba mi się wielo, wielowymiarowość tego tytułu, bo można, można to interpretować na, na różne sposoby. Jednym, jednym ze sposobów jest właśnie taki wyjazd w głąb kraju, wyjazd do wnętrza kraju, czyli właśnie ten taki interior, o którym pani wspominała, jakieś, jakieś takie mie- miejsce, wycieczka, wycieczka generalnie w głąb kraju, który, który boryka się z jakimiś problemami. Innym znaczeniem jest wnętrze i tutaj możemy, możemy mówić na przykład o nakierowaniu na te sprawy, które są najistotniejsze w życiu człowieka, czyli związane z, z tym, co się w środku nas dzieje.
Mhm.
Czyli takie wnętrze, może, może duchowe, może jakieś y, takie związane z jak funkcjonujemy, co jest dla nas ważne i tak dalej, ale też możemy, możemy mówić o, o wnętrzu w znaczeniu jakiegoś zamknięcia, czyli to się też wpisuje w tą sytuację, powiedzmy, lockdownową, gdzie, gdzie, gdzie przez jakiś czas przymusowo byliśmy zamknięci, więc tutaj też jest, jest takie jak gdyby dodatkowe, dodatkowa wartość, wydaje mi się, yy, pojemność tego słowa. Także, także taka była to historia i tak, jest, tak, tak gdzieś to wygląda.
Jakub z Rudy Śląskiej. E, Chciałem bardzo, bardzo, bardzo podziękować za ten film, który jest dla mnie jak do tej pory naprawdę faworytem na tym festiwalu. Jest pełen głębi, pełen e, różnych, różnych, różnych właśnie e, myśli, które zostały przekazane w tym filmie. No jest to, jest to, jest to dla mnie bardzo dobry film. Oczywiście niektóre, niektóre sceny no i śmieszne, a zarazem no jakoś takie, jakieś takie świetny, świetny, świetny film. No a jeśli chodzi o moje pytanie, no to jak długo trwało kręcenie tego filmu?
Więc robiąc swój poprzedni film Erratum, myśmy mieli na, na film dwadzieścia cztery dni zdjęciowe i po tamtym doświadczeniu wiedziałem, że to jest za mało, żeby opowiedzieć taką historię, która, która będzie trwała około dziewięćdziesiąt minut i Rozmawiając z producentami o tym filmie Interior od początku, po prostu próbowałem tę sytuację ustawić tak, żebyśmy mieli zapewnione trzydzieści dni zdjęciowe. Oczywiście bardzo często jest tak, że producent chce dać mniej dni, ale akurat tutaj trafiliśmy na bardzo, bardzo fajnego producenta, który rozumiał nasze potrzeby i mieliśmy, mieliśmy te trzydzieści dni zdjęciowe zapewnione.
Pani Ewa Mąkosa napisała: wyrównaliśmy szanse. Gratulujemy poczucia humoru.
Pan Łukasz zadał bardzo istotne pytanie o y, warstwę socjologiczną. Dlaczego wracamy chętnie do filmów, które y, działy się w czasie przeszłym, a więc y, druga wojna, czasy po drugiej wojnie światowej, a dość rzadko kino polskie zagląda do czasów współczesnych i, i ten film Interior jest właśnie wspaniałym takim pokazaniem tego, co się dzieje teraz, tu i obecnie.
Mhm.
Chcę powiedzieć, że mam odczucie, że pan Marek jest zauroczony w pewnym sensie Wyspiańskim. Nie wiem, czy <laughs> jest to prawda, ale,
Bingo, bingo.
ale ten, to, ten chocholi taniec, ten jakiś taki spowolniony rytm, coś, co się dzieje, niby się dzieje, gdzieś tam się dzieje jakby trochę w nas, trochę z y, Freuda.
Mgła, ten jaram takie takie.
Jest to takie wspaniałe połączenie widzenia naszej rzeczywistości, bo z jednej strony proszę zobaczyć ten, to zauroczenie Zachodem, przyjeżdżają panowie, więc trzeba na błysk, trzeba wszystkie grafiki zetrzeć, te, a szczególnie te niewygodne.
No. Tak.
Panowie otrzymują a, całą śmietankę wyglądu, hotelu, rozrywek.
Wszystkie luksusy, tak.
I nagle to zderzenie z tą rzeczywistością smutnych blokowisk, które się rozpadają, gdzieś tam ukrywane, bo przecież my jesteśmy tacy ładni, tacy zapudrowani i broń Boże, nie pokazujmy tej rzeczywistości, tej innej.
Mm. Tak to nawet dla komuny się pokazywało Photoshopa.
Tymczasem na Zachodzie się nie przyjmują, przyjeżdżają nasze delegacje i przyjmują ich z całym dobrodziejstwem brzydoty i piękna. No więc ten, nie wiem, to jest taki ten kompleks <laughs> chyba trochę polski, żeby się pokazać z jak najlepszej strony.
No.
I, i to pan wspaniale uchwycił. Pomimo tego i, i ten może nie marazm, tylko takie Taka senna atmosfera, a gdzież widz prosi, obudźcie się, zróbcie coś, bądźcie wreszcie bardziej tu i teraz. Dziękuję.
Bardzo dziękuję i przedsta- proszę się jeszcze przedstawić.
Nazywam się Maria Niesiołowska, przyjechałam z Poznania.
Witamy panią Marysię.
Witam, witam serdecznie. Bardzo dziękuję za te słowa i muszę powiedzieć, że bardzo wiele pani przeczytała z tego, co gdzieś tam chciałem w tej historii zawrzeć. No, w, tak, te, ta scena zwłaszcza, która dzieje się we mgle, jest takim silnym nawiązaniem do, do Wyspiańskiego, to znaczy po prostu ludzie, którzy patrzą w niebo, chociaż nic tam nie ma, bo jest mgła i mimo tego, że te fajerwerki zostały puszczone, bo musiały być, bo była na to zawarta jakaś tam lewa umowa, no to, to, to nic, nic na tym niebie nie widać, ale, ale ci ludzie po prostu trochę jak takie chochoły stoją, patrzą, patrzą w górę, mając nadzieję, że coś wypatrzą. I trochę właśnie jest to takie, ci ludzie, ci, ci, ta dwójka, nazwijmy to obudzonych, czyli Magda i Maciek pośród tej mgły, którzy mają jakieś swoje wewnętrzne rozterki. No a reszta niestety jest w takim, powiedzmy, marazmie. No, może nie brzmi to za, za optymistycznie, ale ja myślę, że, że summa summarum film, film jest filmem optymistycznym, ponieważ po prostu zwraca uwagę na to, żeby, żeby dać w swoim życiu dojść do głosu pewnym przestrzeniom, które są wolne od ideologii na przykład, żeby, żeby bardziej skupić się na tym, żeby tą rzeczywistość odczuwać w sposób bezpośredni, to znaczy właśnie nieskażony tym, co, tym, co nam o tej rzeczywistości mówią, bo moje doświadczenie jest takie, że im bardziej przyglądam się tej rzeczywistości, im bardziej ją obserwuję, wnikam w nią, tym bardziej dociera do mnie, że musimy bardzo delikatnie patrzeć na to, co się w nas dzieje, zadawać pytania, nie bać się tego. Często jest tak, że myślimy, że, że po prostu wszystko, co mówią media na przykład, to, to jest coś bardzo mądrego, przemyślanego tysiąc razy, ale tak absolutnie nie jest. I tutaj takim moim, że tak powiem, guru w tej dziedzinie jest Edward Stachura, który y, żył w takiej rzeczywistości, w jakiej żył, ale nie szedł na barykady, tylko szukał swojej wolności, właśnie takiej wolności y, polegającej na tym, że o każde drgnienie duszy zadawał pytanie i to jest gdzieś y, moim zdaniem taki kierunek, który jest mi bliski.
Mhm.
To ja może przeczytam pytanie od pani Edyty z czatu publicznego. Gdzie był kręcony ten piękny, mądry film, Marku? Pani Edyta pyta.
O.
No, myśmy kręcili go przeważnie we Wrocławiu, ale też w Wałbrzychu i kręciliśmy też w Sosnowcu i w Gliwicach. W tych czterech miastach, z tym, że dziewięćdziesiąt procent zdjęć miała miejsce, miała miejsce we Wrocławiu.
O.
Tutaj Justyna Margielewska właśnie z Sosnowca. To skoro został wyłoniony Sosnowiec, to ja bym chętnie się dowiedziała, która konkretna scena jest w Sosnowcu, bo nie zawsze rozpoznawałam miejsca. Ale na początku, zanim zaczęliśmy tutaj rozmawiać o filmie, mieliśmy ciekawy wstęp tutaj od prowadzących, że właśnie ponoć właśnie chcemy, nieczęsto właśnie są filmy tworzone współcześnie, wolimy właśnie wracać do wspomnień. I mi się tak skojarzyło, że właśnie ostatnio tak przeglądałam rzeczy i gdybym teoretycznie miała coś nakręcić, to właśnie byłoby właśnie o latach dziewięćdziesiątych. Ponieważ te lata kojarzyły mi się z czymś właśnie radosnym, właśnie z, z mniejszym unikaniem problemów. Natomiast kiedy myślę o współczesności, tak sobie myślę, to ciągle jak przyjdzie co do czego mam w głowie piosenkę z repertuaru zespołu I R A, tam ósma piętnaście, Londyn ósma piętnaście, a każdy chciał tu przecież normalnie żyć mimo wszystko. I tutaj nie mówię po prostu o żadnej tutaj polityce i tak dalej. Krajobrazy tej, tej, tej tam w tym filmie, tej zrujnowanej miejscowości, no to, to są szkody pokopalniane i to też, i ten, i ten zrujnowany tam był taka ta fabryka. No to jak powiem, że niedaleko z miejsca zamieszkania mamy taki piękny blok Wanda, to były takie zakłady i z tego bloku zostały takie ruiny, że tak straszą zawaleniem właśnie, to też mi się troszeczkę skojarzyło. Natomiast jeśli chodzi tutaj o kino, bo pan się uwielbia bawić obrazem, to ja się tak zastanawiam, bo ostatnio pewna znana wytwórnia filmów animowanych chce robić film, bodajże Disney Pixar, gdzie będzie akcja może przeniesiona troszeczkę do Polski na Kaszuby, czyli będzie niby księżniczka inspirowana Kaszubami. A pan jak gdyby chciał nakręcić film animowany, to o czym by był?
O!
Z takiej innej beczki <laughs> pytanie.
Tak, to znaczy, to tak, może najpierw na drugą część pytania odpowiem.
Dobre. Dobre.
To znaczy prawdopodobnie jeśli miałbym robić film animowany, to, to prawdopodobnie byłby to film gdzieś tam egzystencjalny.
Mhm.
To znaczy po prostu Nie wiem, wydaje mi się, że to jest taki mój temat i, i też mimo tego, że Ferratum było tło społeczne, to też gdzieś taki wymiar y, y, jakiegoś, y, jakiegoś szukania, szukania takiego prawdziwego źródła w nas jest. Także, także przypuszczam, że chyba to, bo, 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 bo mm, gdzieś tam chyba kryje się za tym coś takiego, że, że wydaje mi się, że każdy z nas tęskni za taką przestrzenią właśnie, mm, która jest, która jest nieskażona. Tutaj w tym filmie Interior pojawiają się dwie pieśni takie, jedna, przepraszam, jedna, jeden utwór organowy, taka tokata w kościele i drugi to jest ten utwór śpiewany przez te kobiety.
Tak.
Mi zależało, one się znalazły w filmie dlatego, że, że chciałem, żeby bohaterowie byli postawieni wobec tego, co gdzieś tam jest czyste, nieskażone, takie pierwotne, gdzieś, gdzieś też y, y, w całym tym świecie, który jest tak chaotyczny, powiedziałbym, ponieważ, ponieważ y, różne żywioły walczą o naszą duszę,
Mm.
Mhm.
to, to, to zależało mi na tym, żeby to było, żeby, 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 żeby się znalazło w tym filmie takie właśnie taka reprezentacja czegoś, czegoś nieskażonego. I to są właśnie, to, to są właśnie te dwa, te dwa utwory muzyczne. No i jak gdyby wracając, to, to prawdopodobnie jeśli, jeśli animacja, no to, to znowu, znowu byłby ten temat prawdopodobnie w jakiś inny sposób zaprezentowany.
O.
Mhm.
Pięć.
Generalnie, generalnie jest bliskie jest mi kino takie mocno sensualne i, i zapewne też nawet w animacji znalazłbym tutaj jakiś sposób na to.
Mhm.
Także tak, teraz jeśli chodzi o pierwszą część pytania, to w Sosnowcu y, mieliśmy akurat y, wysypisko śmieci.
O. Aha, o nie!
To trudno, żebyś pamiętała.
Ale dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć, bo była akcja z pożarem, z wysypiskiem w Sosnowcu.
To znaczy y, właśnie dwa obiekty, bo jeszcze mieliśmy y, Bytom, Bobrek bodajże, przepraszam, tak, to jeszcze Bytom.
Dobrze wiedzieć.
W Gliwicach mieliśmy rynek, a w Sosnowcu no niestety tą oczyszczalnię.
Aha.
Aha, o nie. Dziękuję.